Będziecie się rozwijać wtedy i to duchowo, i emocjonalnie. Przepyszny krem z batata. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku mojej kuchni ze szczyptą motywacji. Dzisiaj będziemy przygotowywać krem z batata, przepyszny krem z batata. Wszystkie składniki macie w opisie. Mam nadzieję, że Wam wystarczy oglądanie mojego e, odcinka na ten temat. Tu mamy bataty, mamy ziemniaki, mamy e, czosnek, mamy cebulę, marchewkę, ja wziąłem troszeczkę pora, mamy e, natkę pietruszki, mamy kumin, curry, pestki słonecznika już mamy sprażone, mamy granata. Więc zaczynamy. My najpierw musimy sobie obrać warzywa. Batata sobie obieramy. Batata mamy już obranego. Obieramy sobie ziemniaczki. Teraz obieramy marchewkę. Obcinamy sobie końcóweczki. No i tutaj już mamy drugą marchewkę obraną. Pora już mamy. Teraz jedziemy. Cebulkę sobie obierzemy. Odcinamy. Jeżeli byście chcieli, żebym coś innego z batatów przygotował, to yy, napiszcie w komentarzach. Jeszcze czosnek sobie tutaj obierzemy, możemy sobie zgniąć. I od zaraz nam cały, o, odchodzi nam. O, już nam nawet chyba nóż, nóż mi niepotrzebny do tego będzie. Dobra, teraz yy, batata, marchewkę, porę i ziemniaki idziemy umyć. No już umyliśmy nasze warzywka, więc dodamy sobie oliwy troszeczkę. W tym momencie sobie pokroimy cebulkę. Możemy, możecie sobie jak wy uważacie pokroić. Ja to pokroję większe kawałki. Tak pokroimy, czosneczek damy. Pora też. Pora sobie na pół przekroimy i możemy go dać o. Więc czekamy, aż rozgrzeje się. I tak, na dzisiejszy odcinek przygotowywałem dla Was cytat Thomas Jefferson. Wierzę w szczęście i odkryłem, że im ciężej pracuję, tym więcej go mam.
Chodzi o to, żebyście ciężko pracowali, ale ciężko pracowali nad sobą, nad, nad tym, co wy chcecie, nad swoją dyscypliną. Nie pracowali ciężej nad pracą, chyba że to robicie tylko i wyłącznie dla siebie, macie swoją działalność, rozwijacie swoją firmę, to tak, ale jeżeli pracować ciężej, to tylko nad sobą i zobaczycie, że zacznie się wszystko wokoło zmieniać. Jeżeli wy będziecie się rozwijać wtedy i to duchowo, i emocjonalnie, i wszystkie będziecie inne rzeczy, to będziecie po prostu, lepsze będzie życie, tak? Więc skupcie się też na tym. Dajemy warzywka, cebulę, czosnek i pora. Już czuję te aromaty z mojej chaty. Jest dobrze. W tym momencie możemy sobie pokroić batata. On może na mniejsze, to nam się szybciej to zrobi. Pokroimy sobie w taką kosteczkę. Już nam się dalej podsmaża. Zmniejszymy trochę. Możemy sobie marchewkę różnie pokroić. Możemy ją wziąć na pół. Bądź tak talarki pokroić. Jak Wam jest wygodniej. Więc pamiętajcie, jeżeli pracujecie, pracujcie najpierw ciężej nad sobą. Zmieńcie siebie, wasze podejście. Miejcie ten fan z tego, co robicie. No i jeszcze wiecie co, jeszcze chciałem jeszcze dodać, bo zapomniałem. Jednej rzeczy zapomniałem dać. Tutaj mam chili, więc chciałem troszeczkę chili skroić. Jeszcze dodamy. Niedużo też. To sobie zostaje, może wykorzystamy do dekoracji. Więc dobra, wszystko się nam podsmaża. Ja dodam jeszcze troszeczkę oliwy. Widzę, że brakuje. Niech nam to się fajnie wszystko zrumieni. Dodamy kumin i kurkumę. E, kumin i curry, przepraszam. Niech też się chwilkę podsmaży dla naszego aromatu. No i co? Wrzucamy nasze warzywka. Niech chwilkę się nam jeszcze podsmaży. I później zalewamy wodą, przykrywamy, gotujemy do miękkości mniej więcej około dwudziestu minut. Więc pamiętajcie, do przodu, do przodu działajcie.
My też będziemy rozwijać kanał. Dawajcie łapkę w górę, suba, subskrybujcie kanał, żeby mieć, być na bieżąco ze wszystkimi nowymi przepisami oraz z moim, moją motywacją dla Was. Ja wierzę w Was, więc teraz to tylko i wyłącznie Wy musicie w siebie uwierzyć, swoją siłę, swoją energię. No i będziemy, i będziemy my też się rozwijać, działać. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli, żebym ugotował. Postaram się to ugotować. Dobra, nam się tutaj wszystko ładnie podsmaża. Możecie dodać, jeżeli macie bulion bulionem, ja dodaję tylko i wyłącznie wody i gotujemy. Jeżeli chcecie, to możecie jakąś kostkę rosołu. Więc tutaj zostawiamy, przykrywamy około dwudziestu minut. No i nasze warzywka już zmiękły, widać. Sprawdzę, no ale już tak, zmiękły, jest, mięciutkie. Więc możemy sobie przełożyć już do naszego blendera. To już mamy wszystko wyłączone. Czekam, aż się otworzy. O, widzę, że cudowny wyszedł, więc teraz jeszcze sobie przelejemy do garka. No, bo taki zapach jest, że ulala. Musicie sami sobie przygotować i zobaczycie. Tutaj taki wyszedł kremik. Mm. Kosior. Więc tutaj nam się niech jeszcze chwilkę pogotuje. Mamy jeszcze troszeczkę papryki wędzonej. Troszeczkę do smaku. Więc tutaj dajemy troszkę soli. Pogotujemy chwilkę jeszcze. No i to oczywiście damy świeżego pieprzu, tak? No z tego to by się nie obyło. Świeżutki pieprz. No i możemy chwilkę pogotować i będziemy serwować. Jeszcze sobie tu spróbuję. Mega fajna taka ostrość. Jeszcze chwilkę gotowania. trzy minutki do pięciu. Już się pogotowało, więc będziemy serwować. Ja tutaj dwie miseczki mam. Jest po prostu idealna konsystencja.
Jeszcze tutaj mamy troszeczkę natki pietruszki, możecie dać kolendrę, więc sobie te skroimy do dekoracji. Damy sobie troszeczkę śmietanki. Może coś porysujemy. Damy troszeczkę zielonego. No i damy tutaj pestki słonecznika sprażone na patelni. No i damy naszego granata. To jest po prostu wyśmienity krem, więc łapka w górę, sub, udostępniajcie. Pamiętajcie o tym, żeby ciężej pracować nad sobą. A zobaczycie, że wszystko będzie się wokół Was zmieniać na lepsze. Zapraszam Was do następnego odcinka. Pokażę, jak zupka wyszła. Super, naprawdę jest mega. Smakuje też. Spróbuję. Jest kosior. Róbcie, piszcie w komentarzach, jak Wam wyszło. Widzimy się w następnym odcinku. Życzę Wam dużo zdrowia, radości, żebyście dążyli do swoich celów, marzeń. Wszystkiego dobrego. Tak? Do zobaczenia, hej!